Go to sleep, close your eyes, drift into dreams, the sun will soon rise. I'll be right here till you close your eyes. Listen, my dear, to my lullaby.
Nie potrzebuję starć z większymi grupkami bandytów. Chociaż przyznać muszę, że w swojej karierze zastrzeliłem kilka osób. Kilku bandytów, jak się okazało, ale też kilku cywili. Holender. Ale z drugiej strony szkoda odpuścić to miejsce, co? Potrzebuję plecaka. Jak będę miał plecak, to będę w stanie przetrwać znacznie dłużej, będę więcej zapasów mógł zgromadzić. A może trochę żałuję, że nie powalczyłem z tym facetem. On miał tylko katanę, nic więcej. Można go było rozłożyć, nie? Dobra, trzeba będzie wpław. Jak najszybciej. Wolę nie być wystawiony na widok ludzi dłużej niż to jest potrzebne koniecznie. Okej. Wygląda bezpiecznie, cholera. Przejmująca cisza. Nic, tylko moje kroki. Makaron nie zmieści mi się. Nie chcę hałasować. Woda. No wody to mi raczej nie zabraknie. Sok chyba zaspokaja potrzebę i pragnienie. I trochę jedzenia.
To jest chyba jakaś furtka. 19:55. Nie chcę, żeby mnie w tym mieście ciemności zastały. Będę się musiał posługiwać latarką, a na razie udało mi się uniknąć trafienia. Celnie. Bo jak zacznę ćwiczyć latarką tutaj na terenie takim zamkniętym, to na pewno ktoś mnie zobaczy. Co innego w lesie. Cholery tych bestii tutaj. Jezus Maria. To trzeba w dobrym momencie trafić. Trochę się odważniej poczułem, szczerze mówiąc. Wielki. Okej. Okay. Zranił mnie, ale nic się nie stało. Żadnej choroby, żadnego zakażenia. No niestety zawsze jest ryzyko, że zdarzy się coś nieprzyjemnego. A wtedy na gwałt będę szukał leków. Swoją drogą jest lekarstwo, ale mieści mi się? Nie mam miejsca, no. W takich wypadkach warto na przykład wyrzucić sok, wziąć sobie, wypić to, no i zapełnić. Przynajmniej pragnienie jest w porządku. Mam szczęście, mówiąc szczerze. Gdy słońce zachodzi powoli. Mam szczęście. Bo będzie posterunek policji gdzieś. Restauracja. Jedzenia mi nie trzeba, ale kto wie, może będzie gdzieś jakiś plecak.
Najważniejsza rzecz, plecak. Tu mam chyba już zapas tego. 3 sztuki. Sok. Już świerszcze się odzywają. No dobra. Shit. Niedobrze, niedobrze. Może coś będzie w tym śmigłowcu. Bo widzę tylko jakiś hełm. A Holender, zaczyna się robić ciemno. Co my tu mamy? Bandaże. Mogą się przydać dużo bandaży. Trudno się dziwić, to. Tu się nie chcemy bić. Dobra, powoli, spokojnie. Bandaże mi się przydadzą, gdybym zaczął krwawić. Cholerny świat. Już czuję, że nie znajdę nic tutaj. Chyba nic. Jezu, kark mnie boli, strasznie się napinam tutaj. Poczta. Plecak na poczcie, no kto wie. Tuńczyk. Jezus. Nie przejdzie tutaj przez okienko. Uff. To jest najgorsze miejsce, jakie może być. Tylko jedno wyjście z budynku. Miałem omijać takie miasta, utknąłem w centrum. O matko. Żeby się tylko stąd wydostać teraz bezpiecznie.
Można zwariować od tych odgłosów, ja tu po prostu ledwo żyję. Nie, tu nic nie ma. Piernicze, trzeba wyjść. Tu jest posterunek policji, ale mam to w nosie już. Nie będę szukał teraz broni. Chodzenie po lesie w nocy jest bezpieczniejsze niż w mieście. Oj. Jeden niewłaściwy ruch i mnie usłyszą. Schował się za... O. Za śmietnikiem. Musi jeszcze, żeby sprawdzić te samochody. W samochodach czasami można coś znaleźć. Jest samotny zombie. Nie powinno być problemu. Nie wolno mu pozwolić uderzyć. Trzeba bić go, zanim wyprowadzi cios. W tą stronę idziemy. Musimy bardziej tam. Tu można chyba te... Shit. Trzy trafne ciosy i załatwione. Sprawdzimy te domy. Ja cię kręcę, jak się robi ciemno. Ech. Dobra, jeszcze chwilę wytrzymam bez tego, co? Bez światła. Jezu, ja chcę stąd wyjść. Nie chcę tu siedzieć, jak będzie ciemno. W zasadzie już jest ciemno, co? Wyobraźcie sobie, że musicie się tu przespać gdzieś w nocy. Ech. Nie ma nawet jednego miejsca. Chyba bym właził na drzewo.
Do czasu pieniędzy. No tak, to tłumaczy świąteczny klimat. To jest. Czapka Mikołaja, no naprawdę. Ender, muszę przejść tędy. Pojedynczo, chłopaki. Wolałem się obrócić, bałem się, że ktoś przyjdzie. O Jezus. Usłyszał. Dobra, spadamy stąd. Żadnych wielkich znalezisk tutaj nie było. Dobra. Zbliża się noc. Szkoda, że nie mogę broni tak trzymać. Ciekawie się nałożyły te bronie. Nie, mniejsza z tym. Latarka niewiele pomaga na większym dystansie. Tylko z bliska. Będzie ciemno jak diabli. Nie wiem, czy chcecie tu siedzieć ze mną w nocy, ale już zapowiadam wam, że będzie potwornie ciemno. Idziemy daleko na północ. Po drodze mamy Smith Estate, Tyler Ranch, Spring Ridge Trailer Park. Są takie miejsca, które nie są zbyt uczęszczane. To są małe obozy. Ostatecznie chciałbym dotrzeć tutaj, na lotnisko. Idziemy tutaj tędy. Nie wiem, co to jest za droga, bo tu jest jedynka, to jest szóstka. To chyba nie może być międzystanowa, bo to są międzystanowe drogi, one są szersze, większe. Pójdziemy wzdłuż tej drogi. Swoją drogą, która to godzina jest? Dopiero 22. Tak naprawdę się ciemno zrobi po północy. Do czwartej, piątej rano będzie absolutny mrok. O ile do tej pory biwakowanie wydawało mi się niezwykle atrakcyjne, to teraz zdecydowanie absolutna cisza.
Dobra, Smith Estate jest chyba gdzieś w tym rejonie. Tam się wybierzemy, ale chcę, żeby ktoś, kto zmierzając do Clearview, żeby mnie nie widział. Przebiegnę się kawałek. No, tu jest droga. A to jest ta. W nocy jest trochę bezpieczniej, ludzie nie widzą was tak wyraźnie. Chyba że używacie latarki. Latarkę widać naprawdę z piekielnych odległości. To jest cały czas Clearview. Szerszym łukiem. Do tej pory tylko jedno spotkanie z człowiekiem. Muszę powiedzieć, że mamy cholernie szczęścia dużo. Biegam zawsze tak, żeby sobie zostawić połowę staminy. Potem już idę. Zresztą ja niezbyt często biegam. Zatem co innego mieć biwak w ciągu dnia i się prażyć na słońcu, podziwiając przyrodę, a co innego łazić w nocy. A propos moich opowieści wcześniej o moim śnie i zombie, to właśnie mam alergię, więc podróżowanie, w ogóle biwakowanie nie wchodzi w rachubę. Chyba że na lekach. Jedynie niebo jest w miarę jasne, co? Tu gdzieś księżyc. Pięknie wygląda niebo. Naprawdę pięknie, ale co z tego? I Estate, tam znowu chwycimy za latarkę. To jest droga do Clearview. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie, ja widzę naprawdę niewiele. Drzewa gdzieś w oddali. Smith Estate chyba tu przed nami. Dosyć szybko odzyskuję staminę. Swoją drogą można podróżować też samochodem. Chociaż prawdę powiedziawszy, jakoś mnie to nie ciągnie. Samochód jest na pewno widoczny z daleka. Sporo robi hałasu niewątpliwie. I cholera wie, czy się kompletnie ciemno. Kierunek mam mniej więcej dobry, chyba. Latarka by nic tu nie pomogła. Jest po prostu ciemno i koniec.
Jedyne co widzę to jakąś górkę czy skały. Tyle co na wyciągnięcie ręki i troszeczkę dalej. Kiedyś jak jeździłem na obozy harcerskie, to w Krakowie byliśmy na obozie i właśnie w nocy, gdzieś tak o trzeciej w nocy nas obudzili drużynowi i coś mieliśmy znaleźć w lesie czy coś. Nie wiem, czy ktokolwiek, ktoś coś tam znalazł. Ja nie byłem za bardzo zainteresowany szukaniem. Po prostu chodziłem po lesie. Ale to była zabawa wtedy. Ludzie biegali z latarkami, było słychać hałasy, krzyki, śmiechy. Las był spory. Pamiętam moją ostatnią wycieczkę w lesie, to też było z obozem harcerskim. Przechodziliśmy koło rzeki, ja znalazłem tam taką... Ja znalazłem... Gdzie jest ten Smith Estate? Na mapie powinien być gdzieś tu. Znalazłem drewienko, kory kawałek. A że była rzeka, postanowiłem wrzucić do wody. To... No, niech się coś dzieje, nie? Na nieruchomym lustrze wody. No i oczywiście ładnie plusnęło i tak dalej, i tak dalej, ale drużynowy to zauważył i musiał się chyba, nie wiem, odczuwał potrzebę popisania się i powiedział, że mam tam wchodzić do tego. Ja mówię oczywiście, spoko, dobra, wejdę. Podciągnąłem spodnie na maksa do góry. Długie spodnie do łut aż zaciągnąłem, żeby ich nie zmoczyć. No i wchodzę tam. No i faktycznie wszedłem, wyciągnąłem to drewienko, ale wychodząc nie zauważyłem pewnego bardzo ostrego palika, który wystawał przy brzegu, takiego na 5 centymetrów. No chyba wędkarze mają skłonność do zostawiania czegoś takiego. Nie wiem, do czego to służy, ale strasznie nieprzyjemna rzecz. A może po prostu, nie wiem, co to było, może wy wiecie lepiej. Trochę jaśniej się robi? Po prostu tu drogę mi oświetla księżyc. I wlazłem na to całym ciężarem ciała, przebiłem sobie stopę praktycznie na wylot. Tak czy inaczej krew trysnęła. Ja opowiadałem to kiedyś w swoim vlogu. Gdzie ja zwariuję. Na mapie jest wyraźnie Smith Estate, gdzieś tutaj. Parkville po drugiej stronie, Bard Farm. Może pójdźmy szerszym łukiem. Nie spieszy mi się na to lotnisko. Na lotnisku znajduje się dużo ciekawych rzeczy i przeważnie śmierć. Obawiam się, że to będzie ostatni przystanek, jaki odwiedzę.
Przebiłem sobie tą nogę i no, wtedy drużynowy się nieźle przestraszył. Wiedział, że wina będzie... Ciekawy jestem właściwie, jak się tłumaczył, bo mnie nie pytał nikt, dlaczego tak się stało. Ale facet na pewno dostał opierdziel, bo przecież mieli nas pilnować, a ja sobie na spokojnej wycieczce w lesie przebiłem stopę. Prawie na wylot. A to było na samym początku obozu, to też wam opowiem. No i wziął mnie na ręce facet i gdzieś biegliśmy przez las bardzo długo. Musiał być nieźle przestraszony i miał naprawdę niezłą kondycję. Niósł mnie na rękach, a krew mi się lała z tej nogi strasznie. I w końcu dotarliśmy do jakiegoś obozu. To chyba w lesie był jakiś obóz takich prawdziwych harcerzy, bo my byliśmy zuchami. I tam zaniósł mnie do namiotu i siostry, znaczy siostry właściwie, jak się nazywają? Harcerki? Harcerki? Dobrze mówię? Czy harcerze, harcerze i harcerki, no. I jakaś przeurocza harcerka mnie opatrywała. Tyle tylko pamiętam z tego. Była miła, uśmiechnięta. Pytała się, czy nic mnie nie boli. Opatrzyła mi stopę, bardzo dobrze, mam bardzo dobre wspomnienie z tego opatrywania miałem. No słuchajcie, no co by nie mówić, jak urocza kobieta zajmuje się waszą stopą, to na pewno nie jest nic złego. A że świeżo akurat wyjęta była z wody, to nie musiałem się martwić o higienę. Chyba przede mną jakieś budynki. Tak. Księżyc przed nami? Ja kompletnie zmieniłem kierunek poruszania się. Nieważne. Problem polega jednak na tym, że to był początek obozu, a potem nie mogłem ani w piłkę nożną grać, ani pływać w basenie, który był przy obozie, ani nic. Przesiedziałem większość obozu niestety w pokoju swoim. Żałowałem, bo ja jakby będąc w towarzystwie nie jestem specjalnie gadatliwy, natomiast lubię poznawać nowych ludzi. Bardzo lubię. Jestem ciekaw tego, co mówią, jak myślą. To było? Weźmy latarkę. Latarką kiepsko się walczy, ale... Wyobrażacie sobie, jak taką latarkę widać z daleka, jak ja nią macham jak szalony? O shit. Jezus Maria. Słyszę. Jezus.
To było. Chyba jest coś wielkiego tam. Sobie idę, opowiadam historię o obozie harcerskim. A tu coś wielkiego. Dobra, podejdę. Podejdę, żeby wam dostarczyć wrażeń dodatkowych.